To przemówienie ma już swoje lata, ale nie straciło nic ze swojej siły. Dziś wracamy do jednego z najbardziej zapamiętanych wystąpień Grzegorza Brauna z 24 czerwca 2023 roku i sprawdzamy, jak brzmi po czasie. Ja jestem z kanału Polityczny Chaos i zapraszam Was do oglądania.
Szczęść Boże, kłaniam się Państwu. Długa droga za nami, jeszcze dłuższa otwiera się w tym roku, który będzie wspominany przez tu obecnych i myślę licznie skupiających się pod sztandarami Konfederacji naszych rodaków. Ten rok będzie wspominany jako ów rok, w którym dokonał się przełom. Wiele już się wydarzyło i jeszcze więcej się zdarzy, szanowni państwo. Po tych wystąpieniach, których słuchaliśmy, czas na mały seans wspomnień, bo to już jest Konfederacja sezon piąty. Sezon piąty, szanowni państwo. Każdy z sezonów obfitował w atrakcje, które fundowali nam nasi przeciwnicy, nie bójmy się tego słowa użyć, nasi wrogowie, wrogowie Polski, wrogowie wolności, wrogowie normalności, wrogowie godności Polaków, fundowali nam rozmaite napięcia i przeciążenia. Część z tych napięć zafundowaliśmy sobie sami. Tylko w Konfederacji, szanowni państwo, możliwe jest realne współdziałanie bez iluzji, bez fikcji, bez urojenia wielkiej komunii dusz, wielkiego zjednoczenia, a jednak działamy praktycznie i osiągamy praktyczne efekty naszego działania. Jakie to efekty? No najpierw słomka, patyczek, teraz myślę już potężny kij do wkładania w szprychy, w tryby tej maszyny, która nas miele, która chciałaby nas pozbawić wszystkiego, co do życia najbardziej potrzebne, tak? Bo kto to jest obywatel, to jest ten, kto się musi permanentnie obywać bez wszystkiego, co piękne, godne, szlachetne. To mówię do Państwa przecież jako demokrata, wprawdzie okazjonalnie praktykujący, ale niewierzący. Mówię to do Państwa spod znaku korony jako monarchista.
Ale proszę, tylko w Konfederacji możemy tak pięknie się różnić, żeby tak pięknie triumfować, bo to jest chwila naszego, szanowni państwo, triumfu. Nas przecież w ogóle miało nie być. 4 lata temu, 4 lata temu, o, 4 z okładem, 4,5, kiedy ściskaliśmy sobie dłonie z panem prezesem, pan prezes Janusz Korwin Mikke, wielkie brawa, jeszcze będzie okazja. Kiedy ściskaliśmy sobie dłonie z panem prezesem Robertem Winnickim i w tym spotkaniu i dłoni ściskaniu niepoślednią, bo pierwszorzędną rolę odegrali pan Krzysztof Bosak, pan Sławomir Mentzen. No to przecież nas miało w ogóle nie być. I 4 lata temu o tej porze przecież żadna telewizja nie zdążyła się zająknąć na temat realnych szans wyborczych Konfederacji. Byliśmy upychani pod wodę, pod próg, w muł, na dnie. Jeśli się do nas odnoszono, to wyłącznie jako do figur służących do straszenia grzecznych czytelników Gazety Wyborczej i Gazety Polskiej na zmianę. I tę rolę etatową bardzo sobie cenimy i nie chcemy z niej zrezygnować, szanowni państwo. To jest dobra rola do straszenia grzecznych czytelników i Gazety Polskiej, i Gazety Wyborczej, bo to, o czym one wspólnie milczą albo mówią jednym głosem, to jest to, co mamy najważniejszego, często najbardziej istotnego w polskim życiu publicznym. Tak, miało nas nie być, została sformowana drużyna pierścienia, odsyłam, internet nie zapomina, jest taka przeróbka, piękna przeróbka z chałupniczo doklejonymi obliczami liderów Konfederacji. Obejrzyjcie państwo, łza się wokół kręci, pan prezes Korwin Mikke tam robi za Merlina oczywiście. Warto, bo niektórzy z tu obecnych, szanowni państwo, 4 lata o tej porze jeszcze nie mieli pełni praw wyborczych. Kto wie, czy mieli pełnię władz umysłowych, żeby takie rzeczy poważne oglądać, więc proszę dzisiaj nadrobić.
Tak, ale jeszcze jedno nawiązanie filmowe, bo tu mówię o sezonie kolejnym, więc może ja lekko złamię konwencję tej konwencji wyborczej. Jednak na moment popadnę w ton bardzo poważny, szanowni państwo. I żeby powiedzieć coś bardzo poważnego, zacznę zgoła niepoważnie. Kto widział taki film Czarnoksiężnik z krainy Oz? To jest taki film kolorowy, chociaż jeszcze przedwojenny. W 1939 roku go Amerykanie kręcili. Część tu zebranych zapewne sądzi, że my z panem prezesem Korwinem pamiętamy premierę tego filmu. Więc, szanowni państwo, w tym filmie pada taka kwestia, oj, chyba nie jesteśmy już w Kansas. Chyba już nie jesteśmy w Kansas, Dorotko, bohaterka tego filmu, orientuje się, że coś się zmieniło. Więc, kochani, drodzy, szanowni, czcigodni, już nie jesteśmy w Kansas. To już się dzieje naprawdę. Już Mordor ryknął kilkukrotnie, także wichry w górnych warstwach stratosfery wiejące zdążyły odwrócić się kilkukrotnie. No i cóż, napięcia działają. Napięcia działają. I to wytwarza ciśnienia, które przekładają się na ciśnienia wewnętrzne w Konfederacji. I jakiekolwiek ciśnienia narosną jeszcze w tym sezonie, no bo przecież jest sezon polowań otwarty, sezon wyborczy. Ważne, szanowni państwo, żebyśmy wykazali się odpornością nerwową, żebyśmy wykazali się odpornością na straszenie i kuszenie. Jednego i drugiego na pewno nie zabraknie. Czy to przed wyborami, czy po. O, wtedy dopiero będzie potrzebna odporność nerwowa. Odporność na rozmaite swaty i konkury, które będą do nas wysyłali. No ja na szczęście nie mam takiego problemu, bo zostałem nominowany publicznie przez pana prezesa Kaczyńskiego na zakałę nie tylko całej ludzkości, ale też i wewnętrznie Konfederacji. <clears throat> Prasa doniosła, że Konfederacja Korony Polskiej odgrywa w Konfederacji Wolność i Niepodległość rolę, cytuję, raka nieoperowalnego, szanowni państwo. Więc tu wobec was składam tę deklarację. Już cię nigdy więcej nie opuszczę, powiedziała bieda.
Szanowni Państwo, póki korona może, tak jak to czyniła przez ostatnie 4 lata, działać na rzecz utrzymywania, wzmacniania jedności konfederackiej, póki możemy, będziemy to czynić. Taka jest wola polityczna, wielokrotnie deklarowana. O, z zaległości prasowych remanentów pytano, nie mnie osobiście, bo mój czas antenowy wynosi 0 minut 0 sekund, ale zdarza się, że kolegów odpytują za karę. Takie mają sądne dni w mediach, więc odpytują z różnych strasznych rzeczy, które tam odkryli w naszej przeszłości, więc pytają o Konfederację Gietrzwałdzką. No to do tego Władcy Pierścieni Konfederacja, jak się ma Konfederacja Gietrzwałdzka do Konfederacji Wolność i Niepodległość? Jak hobbit do Władcy Pierścieni. Tak się ma Konfederacja Gietrzwałdzka. I szanowni Państwo, warto, żebyśmy nie zapominali o tych korzeniach, źródłach, bo jeśli chcemy osiągnąć to wszystko dla naszych rodaków, Polaków, o czym tutaj była mowa, a co chcemy osiągnąć? No właśnie, wolność, normalność, a przecież nie ma wolności bez majętności, a przecież nie ma majętności bez gotówki i tak dalej, i tak dalej. Jeśli to wszystko chcemy utrzymać, no to musimy utrzymać własne państwo, szanowni państwo. Tego się nie da, tej wolności odzyskać i utrzymać w jakiejś abstrakcji. To trzeba utrzymać tu, w Polsce, nie na Księżycu, nie na Madagaskarze. I my natchnieni tą otuchą, że ani nie chcemy przenosić Polski na Księżyc, ani też nie chcemy księżycowych zasad implementować tutaj w Polsce. My sięgamy po tę wolność, godność, normalność, suwerenność i bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne. Sięgamy dla naszych rodaków, Polaków, współobywateli, także i tych, którzy dzisiaj są poza granicami aktualnymi Rzeczypospolitej Polskiej. No i kończąc ten seans wspomnień, jak to jednak raz, a dobrze powiedziane kwestie zdefiniowane, jak się nie chcą zdezaktualizować, więc po tych latach w tym sezonie piątym Konfederacji wypada jeszcze raz powtórzyć. Nie będą uczyć nas historii Niemcy ani Żydzi.
Nie będą naszych dzieci wychowywać i tolerancji uczyć dewianci. Nie będą. I nie będzie nam eurokołchozowa Rada Komisarzy Ludowych tłumaczyła, jak mamy się rządzić we własnym państwie. A jeszcze ze starych, ale jarych szlagierów stop segregacji sanitarnej, precz z WHO, a jeszcze stop ukrainizacji Polski i stop banderyzacji polskiej racji stanu. I tak byśmy mogli jeszcze troszkę dłużej, ale widzę, że się świetnie rozumiemy, że mamy dobry kontakt, chwytamy w lot, chwytamy w lot i to jest właśnie ta przyjemność, ten luksus i ten zaszczyt współdziałania w Konfederacji. Bardzo dziękuję za te minione lata. Co złego to nie ja. I proszę o jeszcze. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem w sezon szósty. Do zobaczenia.